Święta, święta i po świętach, a tu trzeba wrócić do nagrywania. No i dla was mam od razu po świętach dwudziestą trzecią misję z twierdzy, czyli płaszczyznę. I muszę wam się przyznać, że po nagraniu czterdziestu paru minut materiału z tej misji zorientowałem się, że nie włączyłem sobie nagrywania w Audacity. Tak więc komentarz do tej misji dogrywam już po przejściu tej misji, więc może on nie będzie aż tak dobry. Będę starał się mówić wam, co miałem, nie wiem, na myśli, budując to i to w tym miejscu, więc zaraz prawdopodobnie wystartuję z tą misją, pewnie tam wtedy też coś mówiłem i pobawimy się. I jeszcze takie coś, jako że kilka poprzednich misji po prostu nie, nie budowaliśmy za dużo zamków, więc w tej misji ja zbuduję naprawdę zajebisty zamek moim zdaniem, moim, przynajmniej mi tak się wydaje, że mi ten zamek fajnie wyszedł i dlatego też nie nagrywam tej misji od nowa, tylko po prostu dogrywam komentarz, ponieważ zamek bardzo fajnie mi wyszedł. I teraz tak, jak widzicie, zbudowałem sobie spichlerz i zacząłem budować chatki drwala, więc tak jak zawsze to jest takie, nie wiem, podstawowe, co wszystko trzeba zrobić, tarki i tak dalej.
Nie można tutaj tego zbudować.
I teraz to, co będę robił, to starał się wydać cały kamień i całe drew-, drewno stąd, tak żeby przenieść skład zapasów tu pod górę, jak widzieliście, chyba myszką na, przed, przed chwilą pokazałem, tak żeby szybcze, szybciej nam złoto, raczej kamień i żelazo dochodziło, tak żebyśmy mogli je sprzedać na złoto, a za to kupować jedzenie, tak, ponieważ mm, zielone pola, jak widzicie na mapie, nie wiem, tutaj, raczej no, zaraz wam nie pokażę, to są bardzo daleko i ciężko by było je ochronić, dlatego też tutaj nie będę za bardzo budował, jakby to powiedzieć, farm, ale za to zbuduję młyn chyba i będę kupował po prostu zboże i, i tam się dalej już potem moja ekonomia będzie sobie to samo przetwarzała.
Potrzeba kamienia. Jakieś polecenia? Wyruszam. Czekam na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Jak widzicie, zbudowałem tutaj jedną wieżyczkę, ale jedna wieżyczka tutaj na, w tej misji nie wystarcza, nam minimum tutaj dwie wieżyczki, ponieważ jest to tutaj pięć szczurów, którzy cały czas będą nas naprawdę atakować dużymi, może, może nie, nie, dużymi tak, ale nie jakoś super efektownymi, um, efektownymi armiami, ponieważ to będzie złożone z włóczników i łuczników, więc no nie za bardzo im to wyjdzie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Jak widzicie, udało mi się wydać całe, y, cały kamień i drewno i właśnie przynoszę sobie skład zapasów tutaj na górę i ja wam też wam, też wam polecam to zrobić. Dzięki temu na pewno dużo lepiej, dużo łatwiej wam będzie to po pierwsze obronić, po drugie będzie wam łatwiej zebrać całe to złoto potrzebne do tej misji. Tutaj naprawdę można w tej misji się naprawdę świetnie pobawić, ponieważ mamy tutaj dużo surowców, łatwo je obronić, to jest drugie. Po trzecie, no Co prawda te armiki, jak mówiłem, są duże, ale one nie są silne, które nas atakują, więc można się tutaj naprawdę, można naprawdę dużą armię zrobić. Ja wam jeszcze chwilę tutaj pokomentuję, a potem po prostu przyspieszę. To taki dzisiaj odcinek będzie więcej na przyspieszeniu, więcej sobie jakieś muzyczki posłuchacie, bo tak to by było jakieś czterdzieści parę minut tego, gdzie ja sobie dogrywam teraz komentarz, a to by było naprawdę cienkie, więc ja jeszcze chwilę wam pokomentuję, a potem, a potem przejdziemy już do przyspieszenia. Jak widzicie, jak tam kupiłem trochę kurz, więc to też musicie zrobić na pewno, ponieważ wtedy będzie wam łatwiej to wszystko obronić. Tutaj wysyłam trzech na górę, ponieważ z tego co pamiętam, ta jedna moja wieżyczka jeszcze nie obroni wszystkich, znaczy nie wystrzelają wszystkich żołnierzy szczura, tak więc wysyłam sobie tam trzech, w razie czego, żeby bronili moje kopalnie. Jak widzicie, jak, jak na razie wstawiam sobie kuszników tutaj na siedzibę obok mojego lorda, potem ją przestawię na wieżyczkę, o ile pamiętam. A jak na razie on, ta, ci kusznicy pomogą na pewno w obronie tych kopalni z tyłu oraz w ogóle spichlerzy i zbrojowni. Drewno dochodzi powoli od drwali, więc budujemy coraz więcej, coraz więcej kamieniołomów i chyba zaraz też zacznę budować kopalnię żelaza, co mi na pewno podwoi, potroi, czy na pewno, na pewno zwiększy moje zyski, jeśli chodzi o złoto. No tak, zaczynam budować. Je, to tak możecie się skupiać i budować jak najwięcej tego, ale pewnie jak wybudujecie chociaż tam, nie wiem, tam na górze trzy, tutaj na boku z dwie, trzy, cztery i gdzieś tam chyba po lewej jeszcze były z dwie do zbudowania, to będzie dobrze. Jak widzicie, jak na razie do, muszę dokupić jedzenie, ale dzięki temu, że mamy dużo kamienia i niedługo żelaza, to nie będzie problemem, jeśli chodzi o dokupywanie. Jak widzicie, idzie pierwszy atak, przed którym musimy się obronić. No, nasza główna obrona to jest po pierwsze ta wieżyczka, a po dru- wieżyczka, a po drugie kusznicy. Jak widzicie, tu już idą na budynki drwali albo trochę dalej. Kusznicy coś tam strzelają, ale ci na górze, jak widzicie, przeżyli, ponieważ kusznicy się przez, przez chwilę skupili na tych na dole. No ale tutaj wysłałem konnicę, tak żeby w razie czego, no właśnie, niestety rycerze sobie stoją i nic nie robili. No ale dobra, tutaj konnicę wysłałem, nie wiem czy straciłem, nie, nie, nie straciłem, nad kusznicy chyba pomogli mi i leci kolejna armijka. Myślę, że wyślę tam sobie tą konnicę, ona tak na samym początku dużo daje, potem już coraz, no coraz słabiej, coraz więcej już się musimy nią bawić. I co ja tutaj mam? Prawdopodobnie co chwilę będzie mi brakowało jedzenia, ale o to się nie musicie martwić, bo no co chwilę będziecie sprzedawać, kupować. Jak wam na chwilę braknie tego jedzenia, to po prostu dokupcie sobie więcej. To jest, nie jest aż tak y, ciężkie. Jak widzicie, tam następne dwa kamieniołomy. Coraz więcej, coraz więcej tego kamienia i żelaza będzie, więc coraz więcej złota.
Co mi się podoba. Tu chyba tylko jedną niestety zbudowałem. O, i tu ile ja zbuduję? Z trzy? A może nawet cztery. Nie.
Wiadomość od szczura.
Trzy. Cztery. Cztery. Brakło drewna, czy pracowników. Drewna, drewna. No nic, więcej chatek. Chatki ja sobie tam z boku buduję. Jak widzieliście, wojsko szczura przeszło sobie po prostu obok nich i nic im nie robiło. Ale potem tam jakąś wieżyczkę na pewno zbuduję, tak żeby no ta dodatkowa ochrona w razie czego była.
Zapasy żywności kurczą się, panie.
Mm, dobra. Chciałem wam jeszcze pokazać tutaj ten moment, w którym zacznę budować...
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O, właśnie, kupuję zboże. Jak widzicie, chlebów już nie mam, ale mam zboże, mam żelazo, więc posprzedaję i prawdopodobnie zaraz wybuduję młyny.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie masz wystarczającej...
Młyny i piekarnie.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
A że one tutaj będą wszystkie tak ładnie w jednym miejscu. Jak widzicie, moja ekonomia jest taka jakby ściśnięta, co normalnie mogłoby, mm, mogłoby być złe, ponieważ ogień, jak wiecie, mógłby nam, mogliby nam podpalić, chociaż szczuro, właściwie szczur nie używa ognia, więc o to się nie muszę martwić.
Wiadomość od szczura.
A po drugie, jak zobaczycie już pewnie na przyspieszeniu, ja tutaj naprawdę wielką fortecę zbuduję. Tak więc to też nie stanowi większego problemu. No i właśnie tu chyba zaraz zacznę budować drugą wieżę, najpierw bramę.
Wiadomość od szczura.
Właśnie tu musicie mi też wybaczyć, że jak ten zameczek budowałem, to ja już naprawdę się sobie pobawiłem się tutaj w architekta i przeważnie albo się bawiłem, nie wiem, w symetrię czy coś w tym stylu. Więc to troszeczkę dłużej zeszło, wy tak nie musicie robić, to ja tylko chciałem, żeby po prostu mi to fajnie w tym odcinku wyglądało. Tak, żeby było coś innego. Dobra, ja sobie naleję tę barka i zaraz zobaczymy, co tam dalej będzie.
Wiadomość od szczura.
A tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
Okej, jestem z powrotem i powiem wam, że jak postawię tą drugą wieżyczkę, to wrzucę już przyspieszenie na, w montażu, ponieważ to już nie ma sensu za bardzo więcej komentować.
Wiadomość od szczura.
Te dwie wieżyczki się na pewno obronią, a jak widzicie, ja sobie tutaj próbuję wszystko z jednej i z drugiej strony tak samo, żeby wyglądało, więc to naprawdę dużo czasu zajmuje. Widzicie, to ilości kamienia i żelaza już są naprawdę duże, jak widzicie, sobie wszystko sprzedaję.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jak też patrzycie się tutaj na moją populację czy popularność, to troszeczkę siedemdziesiąt trzy troszeczkę mało, ale to myślę, że już te piekarnie powoli będą naprawdę dobrą ilość,
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych
Wiadomość od szczura.
dobrą ilość chleba produkować, więc nic się nie powinno za bardzo stać. Dobra, zobaczymy jak ten atak, czy ten się atak obroni. Jeśli ten atak się obronił, to jeśli dokupię tych dwudziestu czterech jeszcze mm, dwudziestu czterech, łuczników, no to ja już nie myśl, myślę, że nic nas tutaj nie zaskoczy tak naprawdę.
Nie można tutaj tego zbudować. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I was, jak takie coś zrobicie, też was nie zaskoczy, więc będziecie mogli sobie spokojnie potem sobie, nie wiem, budować albo większy zamek, albo się po prostu skupić już na budowie armijki.
Panie, ruszamy natychmiast.
Ja się skupiłem na budowie zamku, ponieważ chciałem zrobić po prostu jakiś fajny zamek w którejś misji.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia?
A że ta misja miała po pierwsze dużo surowców, dużo miejsca, no i nie była trudna, bo naprawdę te armijki, które zaatakowały, nie były trudne, dlatego zrobiłem sobie w tej misji to i owo.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Więc teraz ja się wyłączam i daję przyspieszenie i że tak powiem, jeśli chodzi o atak, bo ja już nie będę, nie będę potem włączał od nowa komentarza, po prostu do samego końca już będzie przyspieszenie.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy.
Dlaczego? Ponieważ mm, zaatakowałem tutaj, mm, zaatakowałem tutaj konnymi łucznikami i pałkarzami.
Czekamy na rozkazy, ser.
I co nie jest ani, nie wiem, jakieś super do komentowania, ani mega trudne. Po prostu podjeżdżałem konnymi łucznikami, oni wszyscy, wszystkich rozwalali, wchodziłem pałkarzami, więc po prostu nie będę wam już wtedy komentował, tylko życzę wam miłego
Wiadomość od
Czy nierozważny prostaku z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście?
oglądania i co? Widzimy się już za dwa dni, o ile dobrze pamiętam, pojutro wstawię komandosów, a na kolejny dzień, czyli na środę, o ile wszystko dobrze pójdzie, będzie kolejna misja, więc see ya.